Mam prawo czuć, że nie mam nic. Czasem daleko to blisko. Choć nie mam nic, mam już wszystko. I jeszcze raz klaszczę na dwa. I znowu ty coś wmawiasz mi. Fałszywy dźwięk.
Witam serdecznie wszystkich czytelników Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Zbigniewa Herberta w Gorzowie Wielkopolskim. Nazywam się Anna Porowska i zapraszam serdecznie na ostatnie spotkanie z cyklu naszych literacko-muzycznych baśniowych podróży. Baśnie pisanych przeze mnie dźwiękami i oczywiście słowami. Dziś spróbujemy odnaleźć złotego ptaka. On siedzi w drewnianej klatce. Obok stoi złota klatka, ale lepiej nie próbuj po nią sięgać. Wyjdziesz z drewnianą klatką, czy mimo przestrogi spróbujesz sięgnąć po złotą? Ruszamy, zapraszam. Cudowny ptak zbliżył się do jabłoni i chciał uszczknąć jabłko, ale królewicz naciągnął łuk i strzelił. Ptak uleciał, ale strzała strąciła jedno z jego złotych piór. Młodzieniec podniósł je, a gdy nastał dzień, zaniósł je do króla i opowiedział mu, co podczas tej nocy widział. Król i dworzanie długo oglądali złote pióro. Wreszcie orzekli, że jest ono więcej warte niż całe królestwo. Jeśli jest tak cenne, rzekł król, to jedno mi nie wystarczy. Muszę mieć całego ptaka. Pierwszy wyruszył najstarszy syn, a uważając się za bardzo mądrego, myślał, że tylko on potrafi zdobyć cudownego ptaka. Kiedy już uszedł spory kawał drogi, ujrzał na skraju lasu siedzącego lisa, a gdy celował doń z fuzji, lis odezwał się ludzkim głosem. Nie strzelaj do mnie, a dam ci za to dobrą radę. Wędrujesz w poszukiwaniu złotego ptaka. Przybędziesz dziś wieczór do pewnej wsi, w której stoją dwie karczmy, jedna naprzeciw drugiej. Jedna z nich jest jasno oświetlona i jest w niej wesoło, ale ty nie wchodź do niej, lecz do tej drugiej, choć wyda ci się ona smutna i ponura. Gdzieby mi tam mogło takie głupie stworzenie dawać mądre rady? Pomyślał królewicz i nie zwlekając nacisnął kurek i wystrzelił, ale chybił. I lis, zadarszy ogon, uciekł do lasu.
Królewicz ruszył dalej i pod wieczór przybył do wsi, w której stały dwie karczmy. Jedna była jasno oświetlona, słychać w niej było muzykę i śmiechy, a druga stała ponura i smutna. Byłbym wielkim głupcem, pomyślał sobie, gdybym wszedł do tej nędznej karczmy, a tę ładną i wesołą ominął. I wszedł do karczmy jasnej i wesołej, jadł tam, pił i śpiewał i zapomniał o ptaku, o ojcu i o wszystkich dobrych radach. Kiedy minęło dużo czasu, a najstarszy królewicz wciąż nie wracał, drugi brat wybrał się w drogę, żeby odszukać złotego ptaka. Tak samo jak starszy brat spotkał na drodze lisa, który dał mu mądrą radę, ale on nie zwrócił na nią uwagi. Kiedy przybył do wsi, gdzie stały dwie karczmy, ujrzał go przez okno starszy brat. Zawołał go i teraz razem oddali się zabawie. Kiedy znowu minął kawał czasu, a i drugi brat nie wracał, najmłodszy królewicz poprosił ojca, żeby i jemu pozwolił pójść w świat szukać złotego ptaka. Ale król nie chciał mu pozwolić, myśląc, że ten na pewno ptaka nie znajdzie, jeżeli jego bracia nie znaleźli, a w nieszczęściu na pewno sobie nie poradzi. Wreszcie, kiedy młodzieniec długo prosił, zezwolił mu król i najmłodszy królewicz ruszył w drogę. Na skraju lasu siedział znowu lis, błagając go o darowanie życia i udzielił mu dobrej rady. Królewicz miał bardzo dobre serce i rzekł: Bądź spokojny, lisku, nic złego ci nie zrobię. Nie pożałujesz tego, żeś mi darował życie, odparł lis. Abyś mógł prędzej przybyć na miejsce, siadaj na moim ogonie, a ja cię podwiozę. A gdy królewicz usłuchał i usiadł na lisie, ten puścił się biegiem i gnał tak szybko, że tylko włosy chłopcu powiewały na wietrze. Kiedy przybyli do wsi, młodzieniec zsiadł z lisa i usłuchawszy dobrej rady, wszedł do smutnej i ponurej karczmy, gdzie spokojnie przenocował. Kiedy raniutko wyszedł przed karczmę, ujrzał siedzącego już tam lisa, który rzekł doń: Chcę ci powiedzieć, co masz dalej czynić. Pojedziemy prosto przed siebie, aż przybędziemy do wspaniałego zamku. Przed tym zamkiem będzie leżało mnóstwo żołnierzy, ale nie potrzebujesz się ich bać, gdyż wszyscy oni będą mocno spali. Miniesz ich, wejdziesz do zamku i przejdziesz przez wszystkie pokoje. W końcu wejdziesz do komnaty, w której stoi złoty ptak w drewnianej klatce. Obok stoi złota klatka, ale ty nie wyjmuj ptaka z drewnianej klatki, żeby go wsadzić do złotej, bo wtedy nic ci się nie uda. Po tych słowach lis znowu podstawił swój ogon, królewicz wsiadł nań i ruszyli pędem naprzód, aż chłopcu włosy powiewały na wietrze. Kiedy przybyli przed zamek, wszystko było tak, jak przepowiedział lis.
Królewicz wszedł do komnaty, gdzie siedział złoty ptak w brzydkiej drewnianej klatce, a obok stała śliczna złota klatka, leżały też trzy złote jabłka. Królewicz pomyślał, że przecież byłoby to śmieszne, gdyby miał tak cudownego ptaka zabrać w tak wstrętnej klatce i nie namyślając się długo, wyjął go stamtąd i wpakował do złotej klatki. Ale w tej samej chwili ptak zaczął przeraźliwie krzyczeć. Przebudzili się żołnierze, schwytali młodzieńca i wsadzili go do więzienia. Następnego dnia stawiono go przed sąd i królewicz, który się do wszystkiego przyznał, został skazany na śmierć. Ale król rzekł, iż daruje mu życie, a jeszcze w nagrodę da mu złotego ptaka, jeśli przywiezie mu złotego konia, który jest szybszy od wiatru. Królewicz udał się w drogę, ale był smutny i zmartwiony, gdyż nie wiedział, gdzie się znajduje złoty koń. Nagle ujrzał swego starego przyjaciela lisa siedzącego na drodze. A widzisz, rzekł lis, nie powiodło ci się, boś mnie nie usłuchał. Jednak nie smuć się, pomogę ci jeszcze tym razem. Znowu pojedziemy przed siebie, aż przybędziemy przed wspaniały zamek. Tam w stajni stoi złoty koń, a przed stajnią leżą koniuszowie, ale ty się ich nie lękaj, gdyż będą oni mocno spali. Pamiętaj tylko o jednym. Włóż koniowi liche, skórzane siodło zamiast złotego, które wisi obok, gdyż znowu źle się to skończy. Po tych słowach wsiadł królewicz na lisi ogon i znów ruszyli pędem przed siebie, aż chłopcu włosy powiewały na wietrze. Wszystko zastali tak, jak lis przepowiedział. Królewicz wszedł do stajni, gdzie stał złoty koń. Kiedy mu wkładał skórzane siodło, pomyślał sobie: jakże będzie wyglądał ten wspaniały koń z tak wstrętnym siodłem? Będzie przecież piękniejszy, kiedy mu włożę złote siodło, które mu słusznie przynależy. Zaledwie jednak przyłożył złote siodło do konia, zwierzę zaczęło głośno rżeć. Koniuszowie przebudzili się, pochwycili królewicza i wtrącili do więzienia. Następnego dnia został on przez sąd skazany na śmierć. Ale król przyrzekł mu darować życie i dać w nagrodę złotego konia, jeżeli zdobędzie dlań młodą i piękną królewnę ze złotego zamku.
Dam ci dziś dobrą radę, idź nie za głosem pokus, uwierz mi, tam nic cię dobrego nie czeka. Trzymaj się od nich z daleka. Pokornie z wiarą wybierz dziś, zanim do których zapukasz drzwi, z nadzieją, że wszystko się uda. Kolejna życiowa próba. Cudowny ptak odwiedzał sad, zjawił się lis, udzielał rad. Posłuchaj go przestrogi tej, on lepiej wie, co zdarzy się. Cudowny ptak odwiedzał sad, zjawił się lis, udzielał rad. Słuchaj mądrości dobrych dla ciebie, on nie opuści cię nigdy w potrzebie. Znowu na przekór, znów pod prąd, miało być inaczej, kolejny błąd. Przemień go w lekcję mądrości, decyduj bez wątpliwości. W trudnych chwilach on zjawi się, służy pomocą, wspiera cię. Z przyjaźni magiczną siłą przeznaczenie się odmieniło. Cudowny ptak odwiedzał Sad, zjawił się lis, udzielał rad. Posłuchaj go przestrogi tej, on lepiej wie, co zdarzy się. Cudowny ptak odwiedzał sad, zjawił się lis, udzielał rad. Słuchaj mądrości dobrych dla ciebie, on nie opuści cię nigdy w potrzebie. Cudowny ptak odwiedzał sad, zjawił się lis, udzielał rad. Posłuchaj go przestrogi tej, on lepiej wie, co zdarzy się. Cudowny ptak odwiedzał sad, zjawił się lis, udzielał rad. Słuchaj mądrości dobrych dla ciebie, on nie opuści cię nigdy, nigdy w potrzebie. I jeszcze raz klaszczę na dwa i znowu ty coś wmawiasz mi. Nie będę karmić się pozorami, nikt nie ma prawa tak ranić. I jeszcze raz klaszczę na dwa i znowu ty coś wmawiasz mi. Fałszywy dźwięk, zgubiony sens, toksyczna moc.
A teraz czas, tak jak zwykle, na niespodziankę muzyczno-taneczną. Zapraszam do oglądania.
Znowu ty coś mawiasz mi, nie będę karmić się pozorami. Nikt nie ma, nikt nie ma tak ranić.
Mówi się, że nie wszystko złoto, co się z wierzchu świeci. Tak często los wystawia nas na próbę. Dajemy się zwieść pozorom, zatracając przy tym prawdziwe wartości. I wtedy zjawiają się oni, prawdziwi przyjaciele. Nigdy nas nie zostawią w potrzebie. To niezwykle ważne, żeby otaczać się na drodze życia dobrymi ludźmi. Oni dają szczęście, którego nie da się kupić za żadne skarby świata. Być może słyszeliście historię o soli cenniejszej niż złoto. To też dobry przykład na to, że i jego wartość może być znikoma. Spójrz, masz koło siebie ludzi, którzy cię wznoszą, którzy dają ci szacunek, miłość, szczerość, nie zawsze łatwą prawdę, ale są wierni, są obecni, otaczają cię troską i dbają o ciebie. To dzięki nim szybujesz, zamiast stale naprawiać swoje skrzydła. To już nasze ostatnie spotkanie z cyklu naszych literacko-muzycznych baśniowych podróży. Rozłóżcie te skrzydła śmiało. Rozłóżcie, szybujcie. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Spełniajcie swoje marzenia, kochajcie i bądźcie kochani. Dziękuję serdecznie za obecność, za uwagę. Trzymajcie się cieplutko i zdrowo. Ania
I Amelia.